Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutka prezentacja wagonów A W T, które posiadam. Tak jak wiecie, firma ta, przewoźnik ten czeski jest w, od pewnego momentu w kooperacji z P K P Cargo. W tej chwili, jeżeli się nie mylę, przynajmniej część tej firmy albo nawet całość tego przewoźnika nosi nazwę już P K P Cargo International, więc jest to też malowanie, które troszeczkę będzie przechodziło, że tak powiem, do lamusa. Jest to już pewna przeszłość. Trzy modele Albert Model, dwa rodzaje tego modelu, to znaczy dwa rodzaje modeli, dwa rodzaje konstrukcji wagonu oraz jeden Piko i to w wersji hobby, także nie możemy oczekiwać tutaj jakiegoś szału. Może zacznę od tego Piko. Numer katalogowy pięćdziesiąt osiem siedemset czterdzieści siedem, jakiś E A S, wagon, który Piko wydaje we wszystkich możliwych wariantach. Ja go gdzieś w, po, znalazłem po prostu jakiegoś sprzedawcy w Polsce, gdzieś tam na jakimś forum i sobie po prostu kupiłem od niego jako ciekawostkę. To, to był wagon bardzo tani, więc nie żałuję. Żałuję tylko tyle, że no nie mam, nie mam więcej, bo o ile wagon ten jest powiedzmy jakąś fikcją, to mimo wszystko prezentuje się dobrze i, i jeździ dobrze. No cóż, nie mamy tutaj właśnie, brakuje tutaj tych elementów hamulcowych i tak dalej. No, no jest to prosty model, jest to pro-, model właśnie w segmencie hobby, więc, więc tutaj jakby no, no to, to, to jest odlane i jest to wszystko w jednym kolorze, także nie mamy tutaj specjalnie jakiś, jakiegoś szału. No może jedyne, jedyne to, to wnętrze tutaj jest jakieś, jakiegoś troszeczkę innego koloru. Ciekawostka. I tyle. No taki wagonik cztero, że tak powiem, osiowy, wagonik A W T i tyle. Co więcej o nim powiedzieć? Tutaj numerek inwentarzowy C Z A W T R trzydzieści trzy pięćdziesiąt cztery pięć dziewięć dziewięć, e, przepraszam, pięć dziewięć sześć jeden, osiem sześć trzy i kreska trzy. E A S, tak jak mówiłem wcześniej, taki to oto wagonik. Nie będę go już tutaj chował do opakowania, ponieważ po prostu zrobię jeszcze dla Was kilka, kilka fotek tutaj na zewnątrz. Także go odłożę tutaj gdzieś w tył, natomiast my się zajmiemy tymi wagonami Albert Model. Starszym modelem wydanym przez A W T, przez Albert Model jako wagon A W T jest tutaj ten wagonik. Tak jak widzicie, wagonik C Z A W T dziewięć dwa trzy zero dwa. Jest to U A S, jest to, tak jak wiecie, bardzo ciekawa konstrukcja, która również, której również Albert Model produkował modele polskie, czyli z podnośnikami. Dość fajnie wykonany model wagonu, precyzyjnie pakowanko jest dość tradycyjnie. Konstrukcja tego wagonu jest bardzo ciekawa, bardzo ładna też wizualnie. Proszę bardzo, pokażę go z tej strony. Pokażę go również od strony jeden z, jednej z barierek i z drugiej strony. Podwozie bardzo bogate. Tutaj mamy te podnoś-, podnośniki, które są metalowe, dlatego że wagon ten rzeczywiście, e, no, uchyla się w prawo, w lewo. E, nie chcę w tej chwili tutaj czegoś złamać, e, ale s-, widziałem na jakimś unboxingu właśnie, ktoś pokazywał, jak ten wagon się uchyla i rzeczywiście się uchyla, więc, e, Albert Model tutaj bardzo się postarało, e, żeby ten wagon był bardzo porządny. Jeżeli chodzi o porównanie do wagonu, który wcześniej pokazywałem, Piko, no to oczywiście jest to zupełnie inna bajka. E, tak jak mówiłem, wagon U A S, e, numer inwentarzowy tego wagonu osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa zero zero pięćset sześćdziesiąt cztery kreska pięć. E, także bardzo ładny, porządny wagon. Żałuję, że, e, nie kupiłem sobie wcześniej, e, tego wagonu. Em, był on tutaj dostępny na naszej stronie w Bułgarii. Niestety go nie kupiłem, jakoś tak wydawał mi się za drogi. E, później się okazało, że, że już go nie ma, ale go gdzieś tam jeszcze zna-, dorwałem później w Polsce. No cóż, e, model Albert Model z-, do tanich nie należą. I jeszcze dwie cysterny, takie z nowszych wagonów tutaj, jeżeli chodzi o, o to, to jest siedemdziesiąt osiem, mm, osiem zero zero osiem. E, oczywiście ten sam przewoźnik, z tym, że mamy tutaj, e, wagon typu Z A E S, cysterna. Już widziałem, że te wag-, wy-, wyciągnięcie takiego wagonu tutaj z pudełka, no to rzeczywiście jest, e, nie lada, że tak powiem, e, zadanie, bo mamy tutaj do tego włożone takie, takie dodatkowe jakieś elementy i wyciągnięcie tego wagonu bez uszkodzenia czegokolwiek w nim, to jest po prostu, jest to katorga.
Już widziałem to u któregoś z kolegi, ale ja spróbuję, mi się w miarę udało, w miarę dobrze tutaj wyjąć właśnie ten, tą, tę cysternę. Yy, numer, yy, że tak powiem, numer inwentarzowy trzydzieści trzy pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden zero dwadzieścia sześć kreska zero. Tak jak mówiłem, Z A S, yy, stacja Bohumin. Bardzo ładne są te modele, yy, Albert Model. Tutaj co do tego nie mamy żadnej wątpliwości, że to są porządne modele, elementy fototrawione, naprawdę, naprawdę bajeczka jak dla mnie. Zwłaszcza że jestem dość, yy, jestem laikiem, jeśli chodzi o modele, ale zobaczcie, chociażby spojrzenie tutaj na te elementy już pozwala nam naprawdę, yy, zobaczyć ich wspaniałą jakość. I trzeba też przyznać, że Albert Model coraz lepiej stara się o mm, coraz lepsze walory jezdne. Jeszcze troszeczkę czasami gdzieś to nie jest aż takie, jakbyśmy chcieli. Ja należę do takich zbieraczy modeli, którzy chcą, aby te modele jeździły, a nie tylko, żeby gdzieś tam powiedzmy stały na półce czy, czy, czy na makiecie statycznie, więc one na pewno będą musiały pojeździć. To tak tyle, króciutka taka prezentacja unboxingowa tych modeli, które trafiły. Na początku miałem ten model właśnie, Albert Model, e, później się e, znalazła ta węglarka i na końcu te dwie cysterny. I tak sobie pomyślałem, że już potem na końcu zrobię zbiorczo prezentację tych wagonów. E, nie wchodziłem oczywiście w jakieś szczegóły, być może przyszłość pozwoli mi e, zająć się również szczegółami tych, tych wagonów. To tyle króciutko na ich, na ich temat i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kilka zdjęć. Do zobaczenia. Cześć.